Niektórzy mówią, że to Bridgertonowie, ale w wersji Apple TV. Ja bym powiedziała, że to raczej młodsza i bardziej rock'n'rollowa wersja Pozłacanego wieku. To historia pięciu przyjaciółek, Amerykanek, która jedna po drugiej wychodzą za brytyjskich arystokratów. I o ile serial jest miejscami głupiutki, po prostu naiwny, to świetnie mi się go oglądało. Stroje, fryzury, zdjęcia są fantastyczne. No i raczej nie oglądałam go dla realizmu historycznego, a po prostu dla zabawy. Chociaż to prawda, że od drugiej połowy XIX wieku brytyjscy arystokraci chętnie wychodzili za amerykańskie panny z dobrych domów, a właściwie z bogatych domów, po to, żeby właśnie w zamian za posag dać im tytuł, no a sami dzięki temu posagowi mogli uratować to, co właściwie pozostało z ich ogromnych majątków. Zresztą to przecież tak uratowano Downton Abbey, no i to nie jest spoiler. Łowczynie na Apple TV. Dajcie znać w komentarzach, czy oglądaliście, a ja już zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Seriale po królewsku.